Witam serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jakie miejsce wybrałem sobie na założenie mojej osady. Jest kilka powodów, dlaczego wybrałem akurat to miejsce, a nie inne. Dlaczego akurat polecam to. Moim osobistym atutem jest to, że ta mała wysepka tutaj robi bardzo fajny widok. Ale poza tym, jak sobie zauważycie, to tutaj jest dość płaski teren, czyli pozwoli nam to na budowanie pól, budowanie różnych budynków, co jest fajne. W okolicy tutaj jest trzcina. Jak widzicie, dookoła las. Las posiada nie dość, że jagody, grzyby, owoce może nie, grzyby, ale posiada również zwierzęta. Są sarny, są lisy, są dziki, są zające. Tam dalej nawet spotkałem chyba wilka już. Ale jest to fajne miejsce dla rozpoczęcia naszej osady. Do głównej wioski, gdzie mieszka kasztelan, któremu co roku musimy płacić podatki, jest zaledwie, jak widzicie na mapie, 596 metrów z tego punktu. Czyli to też nie jest zbyt daleko. Na mapie nasza wioska znajduje się pomiędzy większością wiosek, które tutaj mamy. W naszej wiosce są od razu już dwie drogi, które gdzieś tutaj przebiegają, co również pozwala nam jakoś zorganizować naszą wioskę. Nie musimy robić wszystkich dróg od nowa. Jest to też fajne. Jest w pobliżu woda, co jest ważnym atutem, bo warto stawiać wioski w pobliżu źródeł wody, czyli mamy z czego pić. Jest dużo kamieni, są patyki. Co jeszcze? No praktycznie wszystkie zasoby, które gdzieś tam potrzebujemy, przynajmniej na początku są. W drodze do wioski kasztelana również jest jakiś glina, także też możemy ją tam gdzieś wydobywać. Okolica jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Ja już zaczynam drugi rok i w tym drugim roku mam już tutaj postawioną drewutnię, mam dom myśliwego, magazyn zasobów, magazyn żywności, jak również trzy domki. I obecnie posiadam dwóch osadników. I w ten sposób moja osada jest w pewnym sensie samowystarczalna. Jeden produkuje jedzenie, drugi drewno opałowe. Jak na razie nie potrzebuję zbyt wiele uwagi, więc ja mogę zająć się kolejnymi zadaniami. Polecam, jeśli ktoś z Was ma jakieś uwagi, może coś widzi na nie, jeśli chodzi o lokalizację, to zapraszam do komentowania. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj w okolicy, z tego co wiem, to tu, w tym rejonie, jest naprawdę dużo płaskiego terenu, co może również być bardzo fajnym punktem do zamieszkania, jeśli już akurat nie to miejsce. Więc dziękuję za uwagę. Zostawcie jakieś polubienie, zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć jeszcze. Chętnie Wam to pokażę.